W roku 2003 wybuch epidemii pasożytniczych grzybów pustoszy cały świat. Z biegiem lat umiera coraz więcej ludzi, a zarażeni zmieniają się w przerażające potwory, które przenoszą chorobę przez ugryzienie. 20 lat po pierwszym wybuchu epidemii świat jest w stanie postapokaliptycznym i kontrolowany przez reżim totalitarny. Joel zaczyna podróżować z Ellie, która jest odporna na infekcje. W końcu Ellie zostaje porwana przez Świetliki, rewolucyjną grupę bojowników, która próbuje znaleźć lekarstwo. W obawie, że Ellie może umrzeć podczas operacji mającej na celu stworzenie szczepionki, Joel walczy ze świetlikami i ratuje nieprzytomną Ellie z szpitala. Kiedy się budzi i pyta, co się stało, okłamuje ją, mówiąc, że lekarze próbowali stworzyć lekarstwo wykorzystując innych odpornych ludzi, ale im się nie udało. Tymczasem świetliki grzebią wszystkich, których stracili podczas ataku Joela. Abby przysięga zemstę za śmierć swojego ojca. 5 lat później Joel i Ellie żyją we wspólnocie ocalałych w Wyoming. Dziś Ellie trenuje walkę wręcz z chłopakami i jest dumna, że wygrała. Jednak złości się, gdy dowiaduje się, że Joel poprosił ich, by ją oszczędzali podczas treningu. Ekipa budowlana budująca nowy dom odkrywa starą rurę zarośniętą korzeniami. Dine przynosi wieści Joelowi, który jest brygadzistą, i zastaje go przy naprawie bezpieczników. Prosi, żeby ją nauczył, a podczas rozmowy orientuje się, że chodzi na terapię. Joel prosi ją, by zachowała to w tajemnicy. Podczas patrolu Ellie i brat Joela, Tommy, zabijają kilku zainfekowanych, strzelając z karabinu snajperskiego, i zauważają, że ich liczba w okolicy wzrosła. Po zakończeniu dnia Tommy chce, by Ellie stanęła na warcie przy bramie, ale ona domyśla się, że Joel mu to zasugerował, więc przekonuje go, by zostawił ją w patrolu. Później przybywa nowa grupa uchodźców. Maria martwi się o brak miejsca, a Joel sugeruje, że powinni najpierw zadbać o swoich, co oznacza pozostawienie uchodźców na zewnątrz. Maria przypomina mu, że on sam kiedyś był uchodźcą. Następnie Joel idzie na terapię do Gail i skarży się na trudną relację z Ellie. Gail zauważa, że Joel w kółko wraca do tego samego i powinien w końcu powiedzieć Ellie prawdę. Jako przykład uzdrawiającej szczerości przyznaje, że nienawidzi Joela, bo zabił jej męża, Eugena. Prosi go, by powiedział to, czego najbardziej się boi. Joel zapłakany mówi: uratowałem ją, i wychodzi. Następnego dnia Ellie idzie na patrol z innymi uchodźcami, w tym Giną, w której się podkochuje. Na drodze znajdują ślad krwi, więc Ellie idzie naprzód, ignorując ostrzeżenia pozostałych. Dine rusza za nią i razem znajdują ciała niedźwiedzia i kilku zainfekowanych. Wygląda na to, że wzajemnie się pozabijali. Na ścianie opuszczonego marketu jest krew, co wskazuje, że w środku może być żywy zainfekowany, więc wchodzą, by to sprawdzić. Gdy podchodzą do okna, słyszą hałasy wskazujące na dwóch zainfekowanych. Dziewczyny się rozdzielają i pierwsza na zainfekowanego trafia Ellie. Wskakuje mu na plecy i dźga go nożem, aż padnie martwy. Dine dołącza po zabiciu drugiego i wychodząc, Ellie staje na zniszczonej podłodze, która się załamuje i wpada do środka. Gdy Dine szuka wyjścia, Ellie rozgląda się i zauważa zainfekowanego. Wyciąga broń i krzyczy na stwora, który szybko ucieka. Ellie go ściga, a zainfekowany próbuje ją zaatakować od tyłu, ale ona to słyszy i otwiera ogień. Potwór unika strzałów i atakuje Ellie z boku, raniąc ją w brzuch. Na szczęście Ellie ma drugi pistolet i zabija zainfekowanego. Gdy Dine ją znajduje, Ellie ukrywa swoją ranę.
Później dziewczyny zgłaszają Radzie Miasta, że zainfekowani wydają się coraz inteligentniejsi. To wywołuje obawy o możliwość powstawania hord. Ellie wraca do domu i maskuje ugryzienie jako skaleczenie, a następnie je zszywa. Tego wieczoru odbywa się noworoczna impreza. Pijana Dine prosi Ellie do tańca i zaczyna z nią flirtować słownie i fizycznie, co kończy się pocałunkiem. Przerywa im Seth, przypominając, że to impreza rodzinna. Dziewczyny zamierzają wyjść, ale Seth obraża je, więc Joel powala go na ziemię i każe mu się wynosić. Po jego odejściu Ellie krzyczy na Joela, że nie potrzebuje jego pomocy. Joel odchodzi zawstydzony. Tymczasem korzenie w uszkodzonej rurze gazowej rosną, odsłaniając grzyba. W górach grupa Abby obserwuje miasto z daleka. Nocując w chacie, Abby ma koszmar, w którym widzi siebie tuż przed odnalezieniem martwego ojca. Po przebudzeniu obserwuje miasto z przyjaciółmi. Wygląda na to, że to nie tylko mały obóz, lecz dobrze ufortyfikowane miasto z patrolami, przez co będzie trudno się tam dostać. Rano Ellie budzi się i dowiaduje, że miasto jest w stanie najwyższej gotowości. Okazuje się, że w nocy patrol odkrył stos martwych zainfekowanych, którzy skrywali pod śniegiem żywą hordę. Tommy prowadzi zebranie w restauracji i przypomina wszystkim plan awaryjny. W przypadku alarmu wszyscy nieuzbrojeni mają się barykadować w piwnicach, a reszta ma wejść na dachy z bronią. Po spotkaniu Seth przeprasza za swoje zachowanie i oferuje jedzenie dla zmiany patrolowej, ale Ellie go nie przyjmuje. Ona i były chłopak Daini, Jesse, wyruszają na patrol i zauważają nadciągającą śnieżycę. Wkrótce wszystkie zespoły zgłaszają brak widoczności i Tommy przez radio nakazuje im powrót. Jesse i Ellie są jednak zbyt daleko, by bezpiecznie wrócić, więc chowają konie w stajni i kryją się w sklepie. Znajdują tam rośliny marihuany i medalion świetlików. Jesse tłumaczy, że należał on do jego byłego partnera patrolowego Eugena, który opuścił świetliki, bo miał dość zabijania ludzi. Joel musiał go zabić po tym, jak został zarażony. W górach Abby widzi Joela i Ginę na patrolu i próbuje ich śledzić. Jednak przy schodzeniu poślizguje się i staczą z wzgórza. Teren jest pełen zainfekowanych pogrzebanych w śniegu, którzy natychmiast się budzą. Rozpoczyna się pościg. Abby dociera do muru otaczającego kopalnię miedzi. Wspina się po drabinie, odkopując zainfekowanych, którzy próbują ją złapać za nogi i przeskakuje na drugą stronę. Jednak kiedy próbuje schować się za budynkiem, kilku zainfekowanych próbuje ją dosięgnąć przez ogrodzenie, które wkrótce się zawala. Abby czołga się jak najszybciej i wychodzi z wąskiego miejsca, ale ogrodzenie pęka i jeden z zainfekowanych rzuca się na nią. Zanim ją ugryzie, Joel strzela mu w głowę i pomaga Abby schować się z nim w budynku. Dine czeka z końmi i wyjaśnia, że nie mogą wrócić do miasta z powodu burzy. Zainfekowani walą w drzwi, więc Abby mówi im o chacie w górach. Zgadzają się z nią pojechać i opuszczają miejsce na koniach tuż przed tym, jak zainfekowani przebijają drzwi. W mieście Tommy próbuje skontaktować się z Joelem i Giną, ale nadal nie ma odpowiedzi. Jesse i Ellie słyszą wezwanie przez radio i natychmiast ruszają na ich poszukiwania. Tymczasem ekipa budowlana łamie rury i w końcu odkrywa grzyba, który przyciąga wszystkich zainfekowanych w okolicy. Horda, która goniła zespół Joela, nagle zmienia kierunek i kieruje się do miasta. Strażnik to zauważa i wszczyna alarm, każąc wszystkim cywilom ukryć się w piwnicach. Obrońcy biegną na mury z bronią i rzucają beczki z olejem na nadciągającą hordę. Następnie podpalają je, wywołując ogromny pożar, który zabija wielu zainfekowanych. Pozostałych zarażonych eliminują pojedynczo.
Nagle zarażeni rozstępują się, aby przepuścić większe stworzenie znane jako Bloater, które zaczyna walić w mur, aż go w końcu przebija. Ludzie na dachach otwierają ogień, a Tommy z kilkoma innymi blokuje ulicę miotaczami ognia. Strzela do Bloatera, by trzymać go z dala od budynków, a gdy potwór podchodzi wystarczająco blisko, podpala go i zabija tuż przed tym, jak kończy mu się paliwo. Maria przebiega przez chaos do kojca i wypuszcza psy, które zabijają zarówno zarażonych, jak i pogryzionych ludzi, zanim ci się przemienią. W chacie Abby przedstawia swoich przyjaciół Ginie i Joelowi. Gdy tylko słyszą jego imię, biorą Ginę jako zakładniczkę, by zmusić Joela do poddania się. Gdy inni usypiają Ginę środkiem nasennym, Abby mówi Joelowi, że świetlików już nie ma i żąda prawdy. On przyznaje, że to on zaatakował klinikę, na co Abby strzela mu w nogę. Potem każe swojemu przyjacielowi założyć opaskę uciskową na ranę i mówi Joelowi, że zabił jej ojca, który był lekarzem w tej klinice. Joel mówi jej, żeby się zamknęła i już to zrobiła, więc Abby zaczyna go bić kijem golfowym. Na zewnątrz Ellie zauważa konie przy chacie i wchodzi, by sprawdzić, co się dzieje. Podążając za hałasami, znajduje Abby bijącą Joela. Zanim zdąży zareagować, przyjaciele Abby powalają ją i chwytają. Ellie woła imię Joela, a on próbuje się poruszyć, lecz Abby dźga go w szyję, zabijając go. Płacząca Ellie załamuje się i przysięga, że ich wszystkich zabije. Grupa ignoruje ją i opuszcza chatę. Potem Ellie doczołguje się do ciała Joela i go obejmuje. W mieście mieszkańcy kończą eliminować ostatnich zarażonych i gaszą pożary. Wkrótce Dine i Jesse przywożą Ellie, a konie ciągną ciało Joela. Jakiś czas później Ellie budzi się w szpitalu, ale ma traumatyczny przebłysk związany ze śmiercią Joela, więc pielęgniarka ją usypia. 3 miesiące później miasto wciąż się odbudowuje. Lekarz sprawdza stan Ellie i ogłasza, że jej ciało jest już zdrowe na tyle, by mogła opuścić szpital, ale najpierw musi przejść test psychologiczny. Gail rozmawia z Ellie i próbuje poruszyć temat jej relacji z Joelem, jednak Ellie nie ma na to ochoty i niewiele mówi. Frustrowana Gail ostatecznie pozwala jej wyjść. Po powrocie do domu Ellie znajduje wszystkie hołdy zostawione dla Joela. Po obejrzeniu domu bierze jego rewolwer i kurtkę, ale zapach tkaniny sprawia, że znowu się załamuje. Kiedy słyszy, że Dine przychodzi, wyciera twarz i udaje, że wszystko jest w porządku. Dine mówi jej, że zna imiona osób, które zabiły Joela i że ich ubrania miały naszywki z głową wilka i literami W.LF, co oznacza Washington Liberation Front. To grupa rebeliantów walcząca z wojskiem, stacjonująca w Seattle. Ellie przekazuje te informacje Tommy'emu i prosi, by wysłał drużynę na misję odwetową. Tommy obiecuje, że przedstawi to Radzie. Tymczasem w lesie grupa członków sekty religijnej, znanej jako Serafici, podąża szlakiem. Lider komunikuje się ze zwiadowcą za pomocą gwizdów, by wiedzieć, że droga jest wolna. Córka lidera pyta, dlaczego prorok ich nie chroni, a ojciec wyjaśnia, że prorok nie ma mocy magicznych, zmarł już jakiś czas temu, a oni jedynie przekazują jego filozofię. Nagle zwiadowca ostrzega gwizdem, że nadchodzą wilki, więc wszyscy się ukrywają. Następnego dnia Rada Miasta debatuje, czy wysłać drużynę, by dopaść zabójców Joela. Wielu jest przeciw, argumentując, że nie mogą poświęcić ludzi, bo wciąż potrzebują ochrony murów. Seth wszystkich zaskakuje, głosując za zemstą. Eli przygotowała przemowę i tłumaczy, że nie chodzi o zemstę, tylko o sprawiedliwość. Zdobywa pewne poparcie, ale ostatecznie plan zostaje odrzucony.
Nie chcąc się poddać, Eli pakuje się, by wyruszyć sama. Dine odwiedza ją i zaskakuje, mówiąc, że idzie z nią. Ma nawet przygotowaną bezpieczną trasę na mapie. W środku nocy dziewczyny spotykają się z Setem, który daje im konia i lepszą broń. Eli podaje mu rękę na pożegnanie. Rano zatrzymują się przy grobie Joela, gdzie Eli zostawia kilka ziaren kawy, by się pożegnać. Przez następne dni podróżują konno i umilają sobie czas grami drogowymi i opowieściami. Pewnej nocy rozbijają obóz z powodu ulewnego deszczu i wreszcie rozmawiają o pocałunku. Na początku zgadzają się, że to było tylko pijanackie wydarzenie bez znaczenia, ale zanim zasną, Dine przyznaje, że nie była aż tak pijana. W dalszej podróży dziewczyny natrafiają na ciało religijnego zwiadowcy. Widzą symbol jego organizacji, ale go nie rozpoznają, a ślady po kulach wskazują, że nie zginął z rąk wojska. Dine przeszukuje krzaki, lecz szybko wraca i wymiotuje. Eli zagląda i z przerażeniem odkrywa ciała całej grupy religijnej, w tym młodej dziewczyny. Zastanawia się, czy to nie dzieło ludzi Abby. W końcu docierają do Seattle i są zaskoczone, jak cicho jest w mieście. Tymczasem w Space Needle żołnierz nadaje sygnał czysto przez radio. Potem przez miasto maszeruje wielka grupa wilków z opancerzonymi pojazdami. W retrospekcji oddział wojskowy patroluje strefę kwarantanny Seattle. Nagle ich furgonetkę otacza grupa wilków pod wodzą Hanrahana. Sierżant Isaac wychodzi z prywatnym i potwierdza tożsamość Hanrahana. Potem wrzuca do furgonetki dwie granaty i zamyka drzwi, zabijając resztę żołnierzy. Po uściśnięciu dłoni z Hanrahanem każe prywatnemu dokonać wyboru. W teraźniejszości dziewczyny zatrzymują się w aptece po zapasy, a Dine korzysta z łazienki. Następnie kontynuują podróż, mijając mnóstwo ciał i porzuconych wojskowych pojazdów. Dine przez lornetkę zauważa litery w .lf na antenie satelitarnej na dachu stacji telewizyjnej. Umawiają się, że zaatakują w nocy, a na razie chowają się w sklepie muzycznym. Eli znajduje gitarę i gra dla Dine piosenkę. W opuszczonej kuchni restauracji Isaac podgrzewa patelnię do tortur. Jego więzień to członek serafitów, których Isaac szyderczo nazywa bliznami, a rany wskazują, że był torturowany już od jakiegoś czasu. Isaac przypala go patelnią, by wymusić informację o kolejnym ataku serafitów, lecz mężczyzna tylko się modli i oferuje dłoń do kolejnego przypalenia. Widząc, że więzień nie przemówi, Isaac zabija go strzałem. Tej nocy Eli i Dine wchodzą do stacji telewizyjnej przez wybite okno. Idąc korytarzem, znajdują martwego wilka z wbitymi strzałami w klatce piersiowej. W innym pomieszczeniu z przerażeniem odkrywają wiszące pod sufitem zmasakrowane ciała wilków, co sprawia, że Dine wymiotuje. Na ścianie krwią namalowano napis „Poczuj jej miłość” wraz z symbolem, który widziały w lesie, co oznacza, że zrobiła to grupa religijna. Słysząc szumy w eterze, Dine chwyta radio z jednego z ciał i je wyłącza. W tym momencie dziewczyny słyszą nadchodzących wilków i ukrywają się. Żołnierze wchodzą i zaczynają zbierać ciała, chcąc zabić blizny, które to zrobiły, mimo że Isaac kazał im je pojmać żywcem. Eli udaje się wymknąć i próbuje otworzyć okno, bez skutku. Gdy jeden żołnierz podąża za hałasem, Eli rzuca się na niego od tyłu i zaczyna go dusić. Po chwili kolejny mężczyzna przychodzi z pomocą, ale Dine go zabija strzałem. Eli dobija pierwszego żołnierza nożem, a Dine strzela w okno. Dziewczyny uciekają po schodach ewakuacyjnych tuż przed otwarciem ognia przez żołnierzy. Po długim biegu docierają do tunelu metra.
Choć jest zawalony, znajduje się przejście, przez które mogą się przeczołgać. Żołnierze nie mogą ich ścigać, bo się nie mieszczą. W końcu dziewczyny docierają do tunelu metra, ale żołnierze znajdują inne wejście i rzucają flary, by je namierzyć. Płomienie aktywują grzybnie i z tuneli wychodzi horda zarażonych. Podczas gdy żołnierze walczą, Eli i Dine chowają się w pociągu pełnym szkieletów. Zarażeni gonią je, więc szybko przechodzą do kolejnych wagonów, zamykając za sobą drzwi. Gdy zarażeni zaczynają rozbijać okna, Eli strzela, a Dine otwiera właz awaryjny w suficie. Dziewczyny pomagają sobie wspiąć się na dach pociągu i biegną po nim do ogrodzenia. Pokonują je i zbiegają po zepsutych schodach ruchomych tuż przed zarażonymi. Główna brama jest zardzewiała i ciężko ją przesunąć. Nagle zarażony atakuje Ginę od tyłu. Eli podstawia ramię i sama zostaje ugryziona. Dine zabija stwora, a potem udaje im się otworzyć bramę. Gdy zarażeni docierają do niej, dziewczyny są już na zewnątrz. Następnie ukrywają się w teatrze i barykadują drzwi. Dine celuje do Eli, która musi wyznać, że jest odporna. Gdy Dine nie wierzy, Eli proponuje, by poszła spać, a Dine pilnowała jej z bronią. Jeśli się przemieni, Dine może ją zabić. Rano Eli pokazuje jej ranę po ugryzieniu bez oznak grzyba. Płacząca Dine wyznaje, że jest w ciąży i upuszcza broń. Dziewczyny całują się i lądują razem na podłodze. Następnego ranka Dine zauważa, że tatuaże Eli maskują stare ugryzienia. Wyjaśnia też, że jest w ciąży, bo zrobiła kilka testów w aptece. W tym momencie radio, które ukradła, podaje komunikat o odwrocie po ataku w metrze. Wymienia imię kogoś z grupy Abi, który jest w szpitalu. Dziewczyny ruszają na górne piętro i widzą dym z walki przy szpitalu. Eli sugeruje unikać walki ze względu na Ginę, ale ta chce kontynuować. Tymczasem w szpitalu Hanrahan znajduje kilku wilków pilnujących zabetonowanego wejścia do piwnicy. Spotyka sierżant Ellis i pyta o decyzję zabicia własnych ludzi, w tym syna. Ellis tłumaczy, że prowadzili akcję czyszczenia szpitala z zarażonych, a w piwnicy, będącej epicentrum epidemii w Seattle, grzyb był też w powietrzu. Syn Ellis poprosił ją o zabetonowanie wejścia, by nikt nie uciekł po przemianie. Hanrahan uznaje, że to była słuszna decyzja. W teatrze Dine analizuje ruchy wilków, by znaleźć bezpieczną trasę do szpitala. Odkrywa drogę przez magazyn, który Eli podejrzewa, że jest pełen zarażonych. Nie mają jednak wyboru. Po drodze odkrywają stos ciał serafitów pod muralem proroka. Dine prawie wymiotuje, a Eli oferuje powrót, ale Dine opowiada historię pierwszego zabójstwa, bandyty, który zabił jej rodzinę. Dine też chce się zemścić, więc kontynuują razem. Tej nocy skradają się, omijając reflektory wilków i wchodzą do magazynu. W dużej hali znajdują rozczłonkowane ciało i czającego się zarażonego. Przygotowują plan ataku, ale szybko okazuje się, że są otoczone przez wielu zarażonych. Eli każe Ginie się ukryć, całuje ją i rusza do walki. Dine chowa się w klatce i strzela do zarażonych, ale kończy jej się amunicja, a stwory zaczynają łamać klatkę. Eli strzela do potworów, ale zostaje powalona. Nagle ktoś z cienia otwiera ogień, zabijając wielu zarażonych. To Jesse. Trójka ucieka z magazynu, ale reflektor szybko ich namierza. Jesse strzela do żołnierzy, by umożliwić ucieczkę.
Chowają się w parku, gdzie wilki ich nie ścigają, co oznacza, że coś tam jest. Nagle słyszą gwizd i odkrywają serafitów w parku. Ujęli wilka, który oferuje informacje w zamian za życie, ale zostaje powieszony i rozpruty sierpem. Ktoś zdradza pozycję nastolatków i strzała trafia Ginę w nogę. Eli każe Jesse'emu zabrać Ginę do teatru, a sama odciąga serafitów. Podczas ucieczki unika strzał i chowa się w drzewie. Gdy wrogowie odchodzą, Eli wychodzi z parku i dociera w pobliże szpitala. Pilnują go liczni strażnicy i pies, który zaczyna szczekać. Eli wchodzi do szpitala przez dziurę w ścianie. W środku znajduje Norę, jedną ze sprzymierzeńców Abby. Nora nie zdradza, gdzie jest Abby, rzuca w Eli pojemnik ze szmatami i ucieka, wołając o pomoc. Eli ją ściga, żołnierze otwierają ogień. Nora trafia w ślepy zaułek i próbuje uciec szybem, ale winda się urywa i Nora spada do piwnicy. Eli strzela z góry, zmuszając ją do zejścia. Eli podąża za nią. W piwnicy ściany porasta grzybnia, a w powietrzu unoszą się zarodniki. Rośliny pochwyciły żołnierzy, w tym syna Elis. Nora kaszle na podłodze i gdy zauważa, że Eli nic nie jest, uświadamia sobie, że to ta odporna dziewczyna z kliniki. Ponieważ Nora nadal odmawia powiedzenia, gdzie jest Abby, Eli zaczyna ją bić metalową rurą. W retrospekcji widzimy młodych Joela i Tommy'ego w roku 1983. Ostatnio wpadli w tarapaty i bali się ojca, który zapewne by ich za to uderzył. Joel postanowił zmierzyć się z ojcem i zapytał go, czemu ich bije. Mężczyzna wyjaśnił, że jego dziadek był dla niego jeszcze gorszy. Ojciec przysiągł, że stara się być lepszy i oczekiwał, że jego dzieci też będą kiedyś trochę lepsze od niego. W 2024 Tommy przyprowadził otumanioną Eli do pokoju, tłumacząc Joelowi, że brała środki przeciwbólowe po oparzeniu ramienia podczas pracy w kuchni. Eli przyznała, że chciałaby znów móc nosić koszulki z krótkim rękawem, mając na myśli bliznę po ugryzieniu, którą teraz zakrywało oparzenie. Następnego ranka miała 15. urodziny, więc Joel zaskoczył ją tortem i gitarą, którą sam ozdobił. Po posiłku zagrał jej piosenkę i obiecał nauczyć ją grać. W 2025 Joel zabrał Eli na wycieczkę z okazji 16 urodzin. Znaleźli pomnik tyranozaura, na który Eli z radością się wspięła, po czym Joel zaprowadził ją do muzeum, by podziwiała wystawę kosmiczną. Weszli do prawdziwego modułu dowodzenia Apollo 15, gdzie Eli bawiła się przełącznikami. Joel podarował jej kasetę z nagraniem odliczania i startu Apollo 11. Eli żywo wyobrażała sobie, że sama leci w kosmos. W 2026 Joel przyszedł do domu na 17. urodziny Eli z kolejnym tortem. Wchodząc do jej pokoju, zastał ją i inną dziewczynę, które właśnie zakładały koszulki. Gdy dziewczyna wyszła, Joel zauważył u niej maszynkę do tatuażu i odkrył, że Eli robiła sobie tatuaże, a w pokoju unosił się zapach marihuany. Wściekł się i zrugał ją za głupoty, co doprowadziło do kłótni. Tej nocy Joel znalazł Eli przenoszącą materac do garażu, bo chciała mieć własną przestrzeń. Znów się pokłócili, ale tym razem Joel przyznał, że jest starsza i potrzebuje prywatności. Zgodził się na przeprowadzkę, ale przekonał ją, by poczekała, aż przygotuje garaż. W 2028 Joel zabrał Eli na jej pierwszą patrolę na 19. urodziny. Starał się zbliżyć do niej, pokazując podstawy patroli i proponując wspólne spędzanie czasu, ale Eli odpowiadała ośle.
Planowała zapytać Joela o prawdę o klinice, ale przerwało im wezwanie na pomoc do Eugena. Wyruszyli na klif i zostawili konie, wspinając się pieszo. Słyszeli krzyki zarażonych i strzały. Nagle przebiegł koń, ciągnąc za sobą ciało zwiadowcy. Znaleźli martwego zarażonego, a potem samego Eugena, który został ugryziony i chciał pożegnać się z żoną przed śmiercią. Eli kazała mu policzyć do 10 i wyciągnąć rękę, by sprawdzić, czy nie drży. Jeszcze było trochę czasu. Joel poprosił ją o sprowadzenie koni, a sam zabrał Eugena na bok i go zastrzelił. W drodze powrotnej Eli nie chciała z nim rozmawiać. W mieście Joel przekazał ciało Gail i zmyślił wzruszające ostatnie słowa Eugena, mówiąc, że sam się zabił. Zapłakana Eli wyznała prawdę, a Gail spoliczkowała Joela i odprawiła go. 9 miesięcy później, po zabawie noworocznej, Eli znów poruszyła sprawę Eugena i zapytała, czy Joel skłamał też o klinice. Tym razem Joel przyznał, że nie było innych odpornych i zabrał ją, bo operacja by ją zabiła. Eli wpadła w furię, bo myślała, że to było jej przeznaczenie, a on jej to odebrał. Joel powiedział, że zrobiłby to ponownie, bo kocha ją w sposób, którego nigdy nie pojmie. Mógłby tylko mieć nadzieję, że kiedyś ona będzie trochę lepsza od niego wobec własnych dzieci. W teraźniejszości Jesse opatruje ranę Daini po strzale. Odkaża ją alkoholem i każe wypić, ale Dine odmawia, nie zdradzając dlaczego. Chwilę później wraca Eli i cieszy się, że Dine odpoczywa. Podczas opatrywania ran Eli mówi, że Nora wspomniała o miejscu Abby, którego nie zrozumiała, brzmiało jak wieloryb lub koło. Przyznaje, że zostawiła Norę na śmierć i boi się, jak łatwo jej to przyszło. Opowiada Ginie o lekarstwie i incydencie w klinice. Dine nie wie, co myśleć, i mówi, że powinny wrócić do domu, odwracając się od Eli. Następnego dnia Dine daje Eli swoją bransoletkę na szczęście. Jesse i Eli ruszają do księgarni, gdzie mają znaleźć Tommy'ego. Po drodze Jesse wyznaje, że wie, iż Dine i Eli są parą, i zastanawia się, czemu Dine odmawiała alkoholu. Eli nic nie mówi, ale Jesse domyśla się, że Dine jest w ciąży z jego dzieckiem i narzeka, że dziecko utknie w strefie wojennej przez Eli. Gdy próbują schronić się przed deszczem, słyszą strzały i ukrywają się. Widzą, jak żołnierze wilków otaczają chłopca Serafitę i rozbierają go do tortur. Eli chce mu pomóc, ale Jesse każe jej się wycofać, bo są w mniejszości. W bazie wilków Liz i Isaac omawiają dalszy plan. Niektórzy oficerowie go popierają, inni są przeciwni. Dyskutują też o Abby i jej grupie, z którą nie ma kontaktu. Isaac chce, by Abby przejęła dowództwo po jego śmierci, ale Liz uważa, że Abby uciekła i to nie jest jej los. W księgarni Eli i Jesse nie znajdują Tommy'ego. Eli bierze książkę dla dzieci dla Daini. Jesse wyznaje, że kocha inną dziewczynę, która wyjechała do Meksyku i zaprosiła go ze sobą, ale odmówił, bo chciał zostać z przyjaciółmi i rodziną. Przerywa im transmisja radiowa wilków z Mariny o zasadzce snajpera. Myśląc, że to może być Tommy, ruszają na górę, by sprawdzić kierunek ognia. Eli zauważa diabelski młyn i mural z wielorybem na akwarium. To o tym mówiła Nora. Chce ruszyć za Abby, ale Jesse uważa, że Tommy jest priorytetem i zdradza, że głosował przeciw tej misji. Kłócą się i rozdzielają. W deszczu Eli dociera do doków i obserwuje, jak Isaak i jego żołnierze odpływają łodziami na pobliską wyspę. Sama też wsiada na łódź, by dotrzeć do akwarium, ale burza wywraca ją.
W końcu dociera do brzegu, gdzie serafici natychmiast ją chwytają. Eli mówi, że nie jest wilkiem, ale i tak ją wieszają. Gdy mają ją zabić, słyszą alarm i uciekają, zostawiając Eli. Ta wraca na łódź i kieruje się znów do akwarium, obserwując wybuchy na wyspie. Wilki zaatakowały wioskę serafitów. W akwarium wspina się na dach i wchodzi przez świetlik. Wskazówki świadczą, że ktoś tam mieszka. Śledzi ślady i trafia na Mela i Owena, którzy planują uciec z Abby. Eli ujawnia się, celuje do nich i każe wskazać miejsce pobytu Abby. Owen udaje, że sięga po mapę, ale chwyta broń, więc Eli go natychmiast postrzela. Kula trafia też Mela, która pada. Umierająca Mel odsłania brzuch i prosi Eli, by wyjęła dziecko. Gdy Eli bierze nóż, Mel mówi, co robić, używając terminów medycznych, których Eli nie rozumie. Ostatecznie Mel i dziecko umierają, a Eli załamuje się. Wtedy znajdują ją Tommy i Jesse i zabierają z powrotem do teatru. Chwilę później, gdy grupa analizuje mapę, słyszą hałasy w holu. Biegną sprawdzić i Jesse zostaje natychmiast postrzelony w głowę. Eli się ukrywa, a wtedy słyszy głos Abby, która grozi, że zastrzeli Tommy'ego, jeśli Eli się nie pokaże. Gdy wychodzi, Abby otwiera ogień. W retrospekcji okazuje się, że przez cały ten czas Abby zarządzała stadionem Seahawks, będącym ogromnym kompleksem wilków.